Witamy Państwa ponownie, to jest trzecia część szóstego odcinka magazynu Cafe Futbol Junior. Ja się nazywam Daniel Flak, ze mną jest Mateusz Komorowski. W pierwszych dwóch częściach rozmawialiśmy sobie o Legii Warszawa i jej transferach. Potem przeszliśmy do Roberta Lewandowskiego, który przeniósł się do Bayernu Monachium, a następnie pogadaliśmy chwilę o Cristiano Ronaldo, który zdobył złotą piłkę. Teraz proponuję ponownie wrócić do tematu T-Mobile Ekstraklasy. Wiemy, jak słaba jest nasza liga. Wydaje mi się, że wielu z nas oddałoby wiele za to, żeby ta liga była taka jak, nie wiem, trzy lata temu. Mimo iż wtedy przecież tak narzekaliśmy na Ekstraklasę, tym, tymczasem teraz jest jeszcze gorzej. Poziom ciągle idzie w dół. Jakie są tego przyczyny?
Wracając tutaj do chwil, w których Wisła bądź Lech dobrym skutkiem bądź Legia reprezentowały nas na arenie międzynarodowej. Mam tu na myśli europejskie puchary, tak? I wtedy te drużyny nie bały się, yy, chociażby Lech, nie bały się wydawać pieniędzy na dobrych zawodników z podobnych lig na, na poziomie naszej ligi, tak? To był przykład Rudnevsa z ligi yy, węgierskiej, który chyba bodajże w tamtym sezonie przed przejściem do Lecha został wicekrólem bądź królem strzelców Ligi Węgierskiej. Yy, chociażby Semir Stilić, który przyszedł w wieku dwudziestu chyba jeden lat do Lecha i to był perspektywiczny transfer. Wydali na niego czterysta tysięcy, ale od, od, odzwierciedlił to w swojej grze, tak? Jaką pokazywał w Lechu i to spłacił się, tyle, że no, Lech nie potrafił tego wykorzystać i w odpowiedniej chwili sprzedać go.
Tak, no spłacił się w stu procentach. No i no, dla Lecha najgorsze było to okienko, kiedy właśnie odszedł Stilić, odszedł Wojtkowiak, odszedł Kriwiec i odszedł chyba jeszcze Rudniew.
Kriwiec, tak.
I to było wszystko w jednym czasie. No i w ten sposób Lech po prostu się rozwalił i dlatego oglądamy taki regres tej drużyny. No i wydaje mi się, że to jest właśnie to, że, że nie ściągamy tych zawodników do naszej ekstraklasy. Brakuje nam gwiazd, brakuje nam zawodników, którzy podnoszą poziom tej ligi.
Kluby, kluby bo... Tak.
Mieliśmy Traore, mieliśmy Rudnevsa, Stilicia, nawet Kriwca, Ljuboje, Meliksona.
Luboje.
To byli zawodnicy, którzy są wartością dodaną dla swoich zespołów, którzy prezentują coś, czego, czego nie prezentuje zwykły, przeciętny, szary ligowiec.
Reszta zawodników, tak.
Obecnie może mamy jednego takiego zawodnika i to jest Dani Quintana, chociaż on też, no wiemy skąd on przyszedł, no, z trzeciej ligi hiszpańskiej, to tylko świadczy o poziomie T-Mobile Ekstraklasy, że gościu, który nie do końca radzi sobie na trzecim poziomie rozgrywkowym w Hiszpanii, przychodzi do Ekstraklasy i rozdaje karty, no jest najlepszym, najlepszym technicznie zawodnikiem.
Tak, no. I zawodnikiem, który może i, zawodni, i zawodnikiem, no, który może trochę dłużej gra w naszej lidze, który podnosi ten poziom, no to jest yy, Miro Radowicz, tak, ale no, tak jak mówię, no, to nie są spadek formy, tak?
No tak, ale ja, ja obserwuję u Radowicza ewidentny regres, tak, spadek formy. Jest coraz słabszy, wydaje mi się, że coraz słabszy fizycznie, coraz wolniejszy.
Ale wydaje mi się, że to jest, jest to też związane z odejściem Daniela Luboi, bo yy, Daniel Luboja przychodząc do Legii, wydaje mi się, jego przyjście odbudowało potencjał i umiejętności Radowicza.
No na pewno Serb się doskonale rozumiał z drugim Serbem.
Przed przejściem Ljuboi Radowicz był przeciętniakiem, tak?
Dokładnie. Tak, miał chyba jeden taki dobry sezon, chyba ten mistrzowski za Dariusza Wdowczyka.
Może miał, tak, chyba jed, chyba ten pierwszy, po, po, tak, po którym przyszedł do Legii, to był jeden z lepszych sezonów i no, można powiedzieć, że trochę lepszy sezon właśnie ten przed przejściem Ljuboi, ale, ale dopiero po...
No wydaje mi się, że z drugiej strony kluczem było to, że został przesunięty na y, pozycję ofensywnego środkowego pomocnika, więc spisuje się zdecydowanie lepiej, bo on lubi mieć swobodę, lubi szukać tych prostopadłych zagrań, ale my nie, nie o Radowiczu chcemy rozmawiać, tylko o przyczynach tych, y, o, o przyczynach słabej kondycji T-Mobile Ekstraklasy.
Tak, tak.
Y, no i te gwiazdy odchodzą, odchodzą za niewielką kasę. Wiem, że brakuje w tym momencie transferów gotówkowych. Większość to są wolne transfery, zresztą widzimy to teraz na przykładzie Legii, Lecha i tak dalej, i tak dalej.
No i odbija się to też na jakości, tak, bo wiadomo, że dobry zawodnik nigdy nie przyjdzie za zero złotych, tak. Każdy jakiś dobry zawodnik prawie nigdy, tak.
Prawie nikt.
Bardzo...
Robert Lewandowski.
No Robert Lewandowski, ale wiadomo, że, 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 że jeżeli, jeżeli by miał dłuższy kontrakt, no to na pewno by ktoś wykupił go za większe pieniądze, tak?
zero złotych, zero euro. No zgadza się.
I tutaj wydaje mi się, że właśnie tym brakiem jest to, że, że kluby boją się wydawać pieniędzy. Wiadomo, że jest to pewne ryzyko, ale w większości tych transferów, które przeprowadzały polskie kluby we wcześniejszych latach, w niektórych, nawet w wielu przypadkach, te pieniądze się zwracały. I to z dużym, z dużym zyskiem.
Dokładnie, jak był zawodnik dobrze przeskautowany, obserwowany, miał dobre statystyki wcześniej, X P, źródły i tak dalej, no to się spłacało, no i tyle, bo to nie jest jakiś wysoki poziom.
Tak, tak. Tylko że w Polsce, w Polsce właśnie wydaje mi się, że mało klubów, małe, mało klubów y, y, ma dobrze rozbudowany scouting, tak, bo
Można zarabiać super, super kasę na takich zawodnikach. To mnie w, w Polsce wkurza to, że zawodnik, który rozegra pół dobrej rundy, który rozegra trzy cztery dobre mecze, już odchodzi z naszej ligi. To jest najgorsze dla młodych zawodników.
i jest kreowany na gwiazdę, tak?
Tak, jest już wielką gwiazdą, bo ma osiemnaście lat i zagrał trzy mecze. Paweł Stolarski chociażby, teraz przyszedł do Lechii Gdańsk, ale jakie firmy się nim interesowały? Juventus pisano, jakaś tam Roma, Wisła, no oczywiście była zainteresowana tym, żeby został w jej szeregach, tak.
Żeby podpisał profesjonalny kontrakt.
Legia Warszawa, milion złotych za podpis. Jak można milion złotych za podpis dać chłopakowi, który ma siedemnaście lat? Nie pokazał jeszcze w futbolu seniorskim nic, bo zagrał w kilkunastu meczach Wisły. No i dla mnie to był normalny, szary, przeciętny zawodnik, który zagrał kilka meczów średnich, a który kilka zagrał spotkań bardzo słabych według mnie. No i ja nie rozumiem tego, jak taki zawodnik może cieszyć się aż takim, takim zainteresowaniem i być na pierwszych stronach gazet. Wydaje mi się, że to, to tylko skłania do sodówki tych zawodników i do tego, żeby osiąść na laurach. Co widzimy na przykład, na przykład Daniela Łukasika, który mówi yy, w wywiadzie
Dostał znaczącą podwyżkę rok temu i, i, i po tym czasie nie prezentuje formy, która odwzorowuje jego, jego pensję.
no, pięćdziesiąt tysięcy Nie, ale tu, tu nie chodzi o... Tu chodzi o to, na przykład wywiad dla Weszło, Daniel Łukasik. Cytuję. Brakuje nam troszeczkę chęci, żeby zostać po treningu, wziąć bramkarza i wykonać parę rzutów wolnych. No to takie... Wy... Ja rozumiem, że może mu brakować chęci, ale jeszcze jak on to szczerze przyznaje, to jest już naprawdę oznaka kompletnego Nie wiem, brakuje mi słowa, ale to jest, to jest zdecydowanie yy, siąście na laurach, jak dla mnie.
Tak, nie?
Yy, możemy jechać dalej. Bartek Pawłowski też zagrał kilka dobrych spotkań, dosłownie zagrał w Ekstraklasie. Od razu,
Tak, bo, bo, to, bo, bo to była tylko pół rundy w Widzewie, tak? A wiadomo, że Widzew już rok temu nie był mocno kadrowy, więc nie było to trudno o wybicie się, tak, z tej drużyny, tak? Pokazanie coś ponad tych zawodników, którzy już tam grali, tak? Przykładem jest teraz chociażby Eduard Wiśniakow, tak? Przyszedł bodajże z ligi kazachskiej albo azerbejdżańskiej, tak?
nie wiem z jakiej przyszedł, wiem, że nie prezentuje sobą nic oprócz szybkości i jako takiego wykończenia i obecnie jest jednym z najlepszych strzelców ligi. Dla mnie to jest po prostu
Paranoja.
paranoja i kompromitacja naszej T-Mobile Ekstraklasy, bo jestem pewien, że w minimalnie poważniejszej lidze Edward Wiśniakow nie miałby już nic do powiedzenia. Tak mi się wydaje, bo to, to nie jest zawodnik, który ma dribbling, to nie jest zawodnik, który ma technikę, to nie jest zawodnik, który ma umiejętności piłkarskie po prostu. To nie jest zawodnik y, dobry piłkarsko. Teraz odchodzi Furman, odszedł Wszołek bardzo szybko, y, zaraz odejdzie pewnie Teodorczyk, Linetti, już tam się mówi, że Manchester United się nim interesuje. Y, no jeśli mówimy o tych transferach y, do polskiej ligi, to nie wiem, czy wiesz, że na przykład taka Wisła Kraków to mierzy bardzo wysoko, bo ostatnio na spotkaniu Benfica Porto w ficie portugalskiej y, Ekstraklasy pojawili się skauci Wisły Kraków. Nie wiem, myślisz, że kogo chcieli ściągnąć? Quaresmę? Tego Jacksona Martineza, czy może jednak Maticia? Nie, Maticia to Chelsea. Chelsea uprzedziło. No, wysoko mierzą, to jest najważniejsze.
Nie no.
No i na tym chciałbym zakończyć dzisiejszy program. Dziękujemy Państwu bardzo za uwagę. Daniel Flak żegnam się z Państwem, ze mną był Mateusz Komorowski.
Nie.
Dziękujemy bardzo.